Wszystko można odkryć, bo my się zmieniamy. W związku z tym co roku, jeżeli robię to raz w roku czy dwa razy w roku tę samą operę, mija miesiąc, mija nowa podróż, mijają nowe spotkania, spotykasz innych solistów, innych ludzi w życiu, więc się zmieniasz i mówisz o czym innym. W każdej operze, jako że opery są uniwersalne, czyli powinno się w nich znaleźć coś na swój temat, na temat czasów, w których żyjemy dzisiaj. I za każdym razem wychodziłem z innego okresu mojego odkrywania świata. W związku z tym jeden, jedno Rigoletto było polityczne, bo bardzo było dla mnie ważne to, żeby mówić o systemie, o, o księciu, który mógł sobie pozwolić na bycie wolnym człowiekiem, wolnomyślicielem, liberalnym, bo miał władzę. Więc mówiłem o władzy, czyli taki kotowska interpretacja Rigoletta. Potem chciałem mówić o stosunkach ojciec-córka, czy matka-syn, bo dałem i księciu, dałem matkę i jest Monterone z córką i cały, skupiłem się na tym, bo to był temat, który mnie w tym momencie bardzo interesował. W tej chwili dużo się zmieniło w moim życiu. Zacząłem odkrywać pewne paradoksy życia, jeżeli chodzi o niekonsekwencje każdego z nas. W związku z tym zaczęło mnie interesować to, jaki muszę być na konferencji prasowej w tym wywiadzie, a jaki będę później w domu w kapciach, prawda? I, i to jest w Rigoletcie, że, że co chwila nasz bohater i inni bohaterowie się za kogoś przebierają. Przybierają rolę społeczną. Eee, W jednej roli są mili dla kobiet, w innej ich nienawidzą, je niszczą, bo tak zakłada społeczeństwo, czy pewna rola społeczna. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby, żeby, żeby o tym porozmawiać i, i stawiam inne akcenty. Prawda? Moja praca to jest stawianie akcentów, interpretacja to jest stawianie akcentów i w tym momencie w każdej operze, a świat operowy jest bogaty, można znaleźć za każdym razem zupełnie nowe światy i opowiedzieć tę historię z innym akcentem, z podobną narracją, fabułka jest ta sama, wiem jak się skończy, prawda, tego nie będę zmieniał, bo po co, ale inaczej przeprowadzić e, relacje między, między postaciami, inaczej przeprowadzić e, myślenie o postaciach. I myślę, że to jest bardzo fascynujące. Ja bym zrobił Rigoletta pięćdziesiąt razy i za każdym razem o czym innym. Tak jak kocham takie opery, które powtarzam po roku czy po dwóch latach, bo nagle dojrzewa we mnie bardzo wiele postaci. Zacząłem je rozumieć, a wcześniej je tępiłem, nie rozumiałem, albo uwielbiałem, a dzisiaj się okazało, że to wielkie rozczarowanie do autorytetów, które miałem wtedy właśnie w postaciach operowych. Trzeba być po prostu uczciwym. Jeżeli jestem reżyserem, czyli muszę coś od siebie dać, żeby ta produkcja, spektakl nie był bezpieczny, czyli nie opowiedzieć tylko historyjki, ale opowiedzieć o czymś. O czymś, co może być interesujące dla dzisiejszej publiczności. A dzisiejszą publiczność interesuje tylko i wyłącznie jej własne serce, Własne przemyślenia. Więc jeżeli ja nie znajdę klucza, żeby dzisiejsza publiczność zrozumiała, że to jest o nich na scenie, niebezpiecznie, albo bezpiecznie, albo z, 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 dużą, z dużymi pytaniami bez odpowiedzi, ale to jest ważne, żeby wyszli i powiedzieli, coś tam we mnie się zagotowało, bo ja mam podobną sytuację, nie zrozumiałem, jak reżyser daje odpowiedź psychologiczną, jak to rozwiązać, bo ja nie jestem psychoterapeutą, ale coś to kogoś poruszyło i to jest najważniejsze. I to może tak w nieskończoność, ja bym tego Rigoletta mógł robić tylko Rigoletta na przykład w mojej karierze, nic więcej, żadnych innych oper, tylko robimy Rigoletta od początku do końca i na końcu Lukrecję Borgię i wtedy się wycofuję, bo to jest moje marzenie.